Łapię sobie 35 minut na piechotę do hostelu. Ciekaw jestem, czy w ogóle będzie chodnik po drodze. Okej, pierwsze wrażenia są takie, że jest zimno i pachnie krową. Chciałem jechać Uberem, pokazywało mi 4 euro, myślę sobie, dobra, stać mnie przecież, pojadę sobie, czemu nie? Ale stałem tam jak ten debil przez 5-10 minut, nic tam się nie chciało złapać na tej aplikacji, pomimo tego, że pokazywało, że za 6 minut będzie. 6 minut, rozumiesz panie, 6 minut i zaraz pan będziesz jechał. A nie pojechałem, bo nic się nie chciało znaleźć. To są monstery. Pierwszy raz widzę monstery, które rosną w naturze. Zazwyczaj widziałem je u kogoś w mieszkaniu. Albo u siebie w mieszkaniu. Cześć, liściu. Ale jest fajnie się z tobą spotkać, liściu. Te liście są po prostu gigantyczne. Zobaczmy, co jest dalej. Więcej gigantycznych liści.
Nie no, takiej dziczy to ja jeszcze nie widziałem nigdy. Nie byłem chyba nigdy tak blisko tak dużej różnorodności roślin. Muszę przyznać, że jest to super. Spójrzcie na te korzenie. <laughs> Spójrzcie, to jest jakaś stara rura, która prawdopodobnie odprowadzała ciepłą wodę z jakichś gorących źródeł. Bądź może po prostu samą wodę z wodospadu. I ona jest wszędzie dziurawa i już się wdarła tutaj w natura i wyrasta z tej rury teraz. Wyrastają z tej rury teraz paprocie. Nie no, super to wygląda. Witam w przeglądzie aloesów. Jesteśmy dzisiaj na wyspie San Miguel. Została skolonizowana w XV wieku, natomiast od tamtego czasu aloesy tutaj były pod ochroną i taki właśnie się tutaj nam jeden gagatek uchował. Mieści się on właśnie zaraz tutaj przy wybrzeżu, na południu wyspy. Myślę sobie, że to jest dobre miejsce dla tego aloesu, bo w sumie to czemu nie, no. Marwa, do you know how to fly?
Yeah, I just can't understand.
Did you finish some flying school?
No, I just see the videos.
Okay. Yeah. Pierwsze wrażenia z wyspy, wow, po prostu cudowne, no przepięknie, to jest tak zielono wszędzie. Taka bioróżnorodność. Byliśmy zobaczyć też jeden wodospad przed chwilą. Nie mogę się napatrzeć na te widoki, naprawdę. I cieszę się niesamowicie, że tutaj jestem i że będę mógł spędzić tutaj trochę więcej czasu. Mam nadzieję, że zostanę tutaj nawet miesiąc, ale to zobaczymy dopiero. Się okaże, jak przyjadę do Tomasa. Nie no, po prostu pięknie. Ten zapach oceanu.
Podczas tej podróży wszystko się dzieje bardzo szybko i trochę nie wyrabiam ze spontanem całej tej wyprawy. Wczoraj miałem bardzo szybki dzień, dużo rzeczy naraz się wydarzyło. Byłem pod koniec dnia wykończony. Dzisiaj od rana znowuż, wiesz, zjadłem śniadanie i od razu już jakaś przygoda. Jest dzisiaj 1 listopada, więc jest to niesamowity kontrast dla mnie, bo zazwyczaj spędzałem ten dzień w Rzeszowie na grobach z rodziną, a dzisiaj jestem tutaj i no jest to duży, duży, duży kontrast. Mam nadzieję, że niedługo to tempo trochę spowolni i że będę mógł złapać oddech, się zastanowić, poczytać coś, się pouczyć hiszpańskiego, czy po prostu odpocząć. Ale no nie chcę narzekać, bo to, co tutaj przeżywam teraz, jest tak naprawdę przepiękne i cieszę się.
Są fale lśniące jak księżyc, są ptaki małe jak iskra.
Jest dzwonków ostry brzęk i bębenków szybki rytm pośród drzew.
Są brzegi, które pamiętam, i ścieżka, którą znów pójdę.
Jest w głębi serca pieśniem i nocą żywy głos ziemi mej. O San Domingo, wyspo nagłych burz i miłości, już płynie, już rośnie obraz twój w niebieskiej mgle. O, graj mi, kalipso, śpiewaj starą pieśń karnawału.
Z racji tego, że pojawiłem się tutaj zupełnie na spontanie i tak naprawdę nie wiedziałem, dokąd się wybieramy, no nie jestem za bardzo przygotowany i nie potrafię za bardzo opowiedzieć o tym miejscu, ale jesteśmy teraz widać w jakimś turystycznym miejscu, w którym jest dużo młynów wodnych starych. Te młyny wodne są z XVI wieku, jak się dowiedziałem przed chwilą z tablicy informacyjnej, czyli 100 lat później po tym, jak się ludzie wprowadzili, czy tam odkryli tą wyspę, już powstawały tutaj takie młyny wodne i wykorzystywały właśnie siłę wodospadów naturalnych, które tutaj są, występują. Tak więc nieźle.
No tak, to nie jest moja wycieczka, to nie ja sobie ją wymyśliłem, nie ja sobie ją zorganizowałem, więc trochę na spontanie się znajduję w tych miejscach, ale cieszę się bardzo. Okej, zaczyna się. Dobra, w swoim życiu byłem już nad morzem, byłem już nad oceanem, byłem nad jeziorem, na pustyni, w górach, w lesie, ale w dżungli to ja jeszcze nigdy nie byłem. I właśnie jestem w dżungli. I za nie mówiłem. Co za klimat. Niesamowicie tu jest. We did! Tu jest zajebiście. Naprawdę takiej bioróżnorodności to ja nigdy nie widziałem w swoim życiu. Jest tutaj tak dużo różnych rodzajów drzew i roślin, że niesamowite to jest. Nie mieści mi się w głowie. Spójrzcie, tutaj drzewa nawet wyrastają z innych drzew. Że to jest taka dzicz. Coś pięknego. Co tam, ziomeczku? Co tam, ziomeczku? Jesteś głodny, co? Dobra, zatrzymaliśmy się z ekipą wesołą na punkcie widokowym, który był nieplanowany w sumie, ale zatrzymał nas ten oto ogród tutaj, który wygląda zjawiskowo. Może pogoda nie jest najlepsza na oglądanie widoczków, ale nigdy nie jest najgorsza do tego, żeby pooglądać te piękne rośliny.
Was in the US?
Yes. Massachusetts.
It seems unreal.
Would you shit here in this place?
Totally.
I would definitely shit here.
Totally.
<laughs> Wow, such a view.
Yeah, but I'm not. I peed already.
Okay. Okej, więc po całym dniu wojaży z jakąś randomową ekipą, no tak naprawdę to nie randomową, bo zdążyliśmy się zakolegować, dotarłem na miejsce, przywieźli mnie praktycznie pod sam dom, muszę przejść się kawałek. Nie spodziewałem się tego zupełnie. Dzisiaj jest 1 listopada, więc Portugalczycy również mają święto Wszystkich Świętych i autobusy jeżdżą 2 na dzień. I zamiast łapać autobus z Ponta Delgado o 3, to spędziłem cały dzień podróżując po wyspie i zostałem podwieziony na miejsce za darmo. Naprawdę mam bardzo dużo szczęścia i tyle. I idę. Na razie zapowiada się nieźle. Ta wioska jest urocza z tego, co widzę. Za mną tam był jakiś bar. Panowie się zebrali i oglądali jakiś mecz. Więc dobrze wiedzieć, że niedaleko domu jest bar, do którego mogę pójść się napić piwa, napić się kawy, czy zjeść jakąś kanapkę. Jedna z dziewczyn, która była tam w samochodzie z nami, dzisiaj podróżowała, jest weganką i bardzo źle się <laughs> jej mieszka w hostelu, nie mając dostępu do kuchni. Nie może sobie nic ugotować, sama biedna, więc możliwe, że dojedzie do mnie jutro do tego domu i będzie mieszkała przez jakiś czas z nami. Tak więc fajnie, nawiązałem jakieś znajomości i jeszcze może się okaże, że nawet komuś pomogłem. O, jakiś uroczy kościółek za mną. Ale przyjdzie jeszcze czas na zwiedzanie. Mimo tego, że padało, to i tak zobaczyłem dzisiaj bardzo dużo. Tak więc to jest dobry dzień.
Przygoda, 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 przygoda TV, przygoda TV.